Cześć kochani, witam się z Wami, jeszcze Was ustawiam. Witam się z Wami bardzo serdecznie na kolejnym filmiku. Teraz będzie taki trzydniowy filmik z moich ostatnich 3 dni wolnego, czyli z piątku, z soboty i z niedzieli. Za mną widzicie właśnie moje tło, byliście ciekawi, jak ono wygląda. Później, jak nie zapomnę, to pokażę Wam w całości. Ale to była po prostu mata z AliExpress, kosztowała mnie chyba 15 funtów. Mam już przygotowaną następną. Jutro wymienimy, będę miała po prostu taką złotą kryształową, że tak powiem, kryształową. No zobaczycie zresztą jutro albo pojutrze już. I mam w koszyku jeszcze parę innych i się zastanawiam, które, bo chcę mieć jedną już na lato, wiecie, na różne pory roku, bo fajnie to po prostu wygląda moim zdaniem. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że jak minął mi Sylwester, powiem Wam, że poszłam spać około godziny 9, a jakoś tak. I przebudziłam się, bo fajerwerki zaczęły jakoś tam mocno strzelać przed 12. Wkurzyłam się w ogóle maksymalnie na fajerwerki. Jestem przeciwko fajerwerkom. Nie będę ich oglądać, nie będę ich udostępniać. Po prostu to jest tragedia, co się dzieje, co przeżywają zwierzęta, nie tylko moje, ale też inne. Także ja jestem anty. Jedyne fajerwerki, na które bym poszła, to by były fajerwerki we Francji, które są po prostu cichymi fajerwerkami. Także brawo dla Francji. Teraz co? No i tak, obejrzeliśmy wczoraj film. Słuchajcie, film jest dostępny, z tego co wiem, tylko na kanale Disney. Ja mam program specjalny do filmów, gdzie są linki do wielu filmów, które wszędzie są płatne, ale tego nie było. Ale zrobiłam sobie subskrypcję Disneya, to jest tylko 5,99 miesięcznie, a tam jest bardzo dużo fajnych filmów. I właśnie ten Clouds, po prostu to jest tak piękny film, prawdziwa historia. Mówiłam Wam już o tym na Instagramie. Wszystkim polecam. Słuchajcie, ja płakałam, nawet Andre płakał, a on nigdy nie płacze na filmach. To był po prostu cudowny film. Ja tak naprawdę myślę, że z 50-60% filmu to ja tylko siedziałam i płakałam. Piękny film, naprawdę piękny. I poszliśmy spać chyba około 3 rano, ale ja już w sumie z rana się zerwałam bez kaca. W ogóle jak to ma być, że 1 stycznia człowiek wstaje bez kaca? Znaczy, że nie było zabawy, no niestety. Ale trudno, było, minęło, mam nadzieję, że za rok sobie odbiję. I zaczęłam czytać tą książkę Cobena, Jeden fałszywy ruch. To jest książka, którą właśnie zakupiłam od jednej z dziewczyn z Luton. I powiem Wam, że jest mega, po prostu jest mega. Ja jestem pewna, że ją dzisiaj przeczytam po prostu w jeden dzień, bo jest rewelacyjna, rewelacyjna. I chciałam Wam bardzo szybko, bardzo szybko pokazać parę rzeczy, które zużyłam. Takie mini denko w środku filmika. I tyle. I już więcej jeszcze Wam powiem, co dzisiaj zrobię i koniec. Ale szybko przejdźmy do rzeczy. Sól z Radoxa, którą już znacie. Ja uwielbiam ją za jej po prostu zapach. Miałam z pudełka jakiegoś beauty. To była dość droga sól, ale nie zrobiła zupełnie nic. Ani nie ładniej pachniała, ani nic nie zrobiła dla skóry, także lipa. Bubble Tea Mango to są te kostki, które się wrzuca, rewelacyjne. Raz jeszcze Wam polecę, one są w Home Bargains za funt 50, naprawdę warto.
To jest jedyna rzecz kosmetyczną, którą kupię. Perełki do kąpieli za 3,29 z polskiego sklepu. Bardzo fajnie pachniały, ale one jakoś dużo dla skóry nie robią. To jest po prostu samo taka coś, że jest coś w tej wannie. I przepraszam Was też za wygląd, ale nie mam siły robić make-upu. Kolejną rzeczą jest z Dead Sea Collection. Jest to ten 100% naturalny morska, Martwe Morze. Zarąbista jest ta sól. I ja mam z tej serii tak samo scrub, który jest po prostu rewelacyjny. Skóra po nim jest, po tym scrubie rewelacyjna. I w Home Bargains to chyba kosztowało tylko 2 funty. Naprawdę warto. To jest, z tych wszystkich to jest moja new favorite. Zużyłam tą jedną z tych kul do kąpieli z Superdruga z Frozen. Zrobiła wielkie nic, ale po tej kuli za 2 funty, czegoś, funt 50, czego się można było spodziewać, także wcale mnie nie rozczarowała. Zużyłam krem do rąk z Soap and Glory, rewelacyjny, nic dodać, nic ująć, uwielbiam. Zużyłam krem do rąk, który był body lotion z Kate Kingston, rewelacyjny. Jak wiecie, ja pokochałam tą firmę, opakowania są boskie, aż szkoda wyrzucać. Zużyłam, co to było? A, body scrub, scrub do ciała kokosowy z Soap and Glory. Świetny, boski, rewelacyjny. Zużyłam ten Molton Brown żel, który był w kalendarzu Look Fantastic. To nie jest pierwsza buteleczka, którą zużyłam. Mega drogi, ale po prostu bardzo zwyczajny. To chyba 5 funtów taka mała kosztuje, czy 4, także kto by za to dał tyle. Zużyłam też krem z Joanny. Glicerynowy krem do rąk cytrynowy. Za 89 pensów go kupiłam w którymś polskim sklepie. Bardzo, tu Wam przybliżę, bardzo fajnie pachnie cytryną. Mogę Wam go polecić. Zużyłam krem Illamasqua, to z tej drogiej firmy. Miałam w którymś pudełeczku beauty. To był taki żelowy krem. Ta skóra po tym żelu była po prostu wow. A niestety no nie kupię tego produktu drugi raz. Widzicie, on jest pusty, bo jest bardzo drogi. To chyba 7 dych kosztowało jakoś tak. Sama ta mała ta kosztowała 8 funtów, ale było bardzo fajnie przetestować sobie tak ekskluzywny dla mnie, bo to dla mnie są duże pieniądze, ekskluzywny produkt i naprawdę jeden z niewielu produktów, które mogę powiedzieć, że cena równa się, tak wysoka cena równa się tym, co dostajemy w zamian. I ostatnią rzecz to jest serum z kalendarza adwentowego Holland & Barrett. Jest to serum z Marzenka, tak, zrobione przez Marzenkę. Powiem Wam, że jak używałam tego serum, moja skóra była dużo lepsza. Ja już teraz czuję, że go nie używam i że jest gorzej. W ogóle trochę zaniedbałam moją pielęgnację twarzy przez 2 dni i ja czuję to, moja twarz to czuje. Także dzisiaj sobie robię maskę z tej naturalnej Co koleżanka mi dała, Olga, na święta. Także pewnie jutro, jak się do Was odezwę, to już Wam dam znać, żeby już dzisiaj Wam nie zawracać głowy. Ja dzisiaj już się nie będę z Wami łączyć, bo nie chcę, żeby ten vlog trwał nie wiadomo ile. Jutro są moje urodziny, niczego się nie spodziewam, nasz plan nie wypalił. Mamy samochód zastępczy od mama Andre, ale w tym safari parku, wiecie, te małpy skaczą po tym samochodzie, mogą go porysować, to nie jest nasze auto, więc nie chcemy ryzykować. Pojedziemy sobie po prostu najwyżej tydzień później, jak już auto będziemy mieli swoje, bo jak się coś stanie naszemu autu, to się stanie naszemu autu, a nie mamy. Także dzisiaj, teraz idę sobie na jakiś spacer godzinny, póki się nie ściemni, bo jest godzina 2:45. Później sobie poćwiczę i wieczorem sobie zrobię spa. I właśnie chciałam Wam powiedzieć, że graliśmy w zdrapki, zapomniałam Wam powiedzieć, i kupiliśmy najpierw zdrapki za 24 funty i wygraliśmy 33, tak, bo było 9 funtów profitu, 33 funty wygraliśmy, także mieliśmy 9 funtów na plusie. To Andrzej mi dał jeszcze 20 funtów, mówi, to idzie jeszcze kup za 20 i z tych 20 funtów wygraliśmy 5 funtów, tak, bo na zdrapce 5-funtowej było 25 funtów na jednej zdrapce. Także 3 były puste, słuchajcie, kupiliśmy 4 za 5 funtów za te 20. 3 były puste, a jedna miała 25 funtów. Także fajnie, bo w sumie 9 funtów i 5 funtów to jest 14 funtów na plusie dzisiaj w zdrapkach, także bardzo dobrze rozpoczęliśmy rok zdrapkowy i oby tak dalej, oby tak dalej. 1 stycznia dzisiaj są urodziny mojego taty. Tato, już Ci pisałam wiadomość, ale jeszcze raz wszystkiego najlepszego. I tak wiadomo, ja byłam najlepszym prezentem, no ale przemilczmy ten fakt. Dobra, to ja już kończę, kochani, i połączę się z Wami jutro, a ja idę robić swoje dalej. Pa! Cześć kochani, witam się z Wami serdecznie. Dzisiaj jest sobota, 2 stycznia, moje urodziny. Chciałabym z tego miejsca w ogóle Wam bardzo podziękować, bo już się sypią życzenia na Instagramie w moją stronę, także bardzo, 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 bardzo Wam dziękuję. Pierwsza rzecz, którą chciałam Wam pokazać, dotrzymałam słowa i dotrzymałam do 2 stycznia. Ci z Was, którzy byli uważni albo obejrzeli mój filmik parę dni temu, była tam kartka świąteczna, przesyłka, prezenciki od Ewy. Ewa nie ma akurat swojego kanału, a szkoda, bo chętnie bym Cię, Ewa, pooglądała. Wysłała mi paczuszkę. W paczuszce właśnie były prezenty świąteczne, w tym ten świetny magnes. I w środku była koperta druga, gdzie było napisane, że mogę ją otworzyć dzisiaj, 2 stycznia. Zrobiłam to na Instagramie, żeby nie było, że nie wytrzymałam. I pokażę Wam najpierw przepiękną kartkę. Zobaczcie, ten misiek jest po prostu wow. Odkładam tutaj do kartek już urodzinowych, ale to zaraz. A w środku były 3 maseczki. Maseczki, których nigdy nie widziałam. Są to maseczki koreańskie.
Ta jest koreańska maseczka wegańska z moringą, a to jest koreańska maseczka wegańska ze słonecznikiem, a tutaj odżywcza maseczka z ekstraktem z owoców leśnych. Strasznie mnie ciekawią te maski. Dziękuję Ci jeszcze raz, kochana. Wszyscy w domu jeszcze śpią, znaczy śpią. Jak zeszłam po kawę, to wszyscy jeszcze spali, a jest godzina 11 prawie. Tu się rzadko w tym domu tak zdarza, także niech sobie po prostu pośpią. Ja sobie porozmawiam z moją rodzinką z rana, z mamą, z tatą, nawet z bratem, wow. I co? I tyle. Troszeczkę YouTube'a wczoraj w nocy nadrobiłam, bo czekaliśmy na 12 w nocy. Andrzej pojechał do sklepu i mi takie drinki kupił. Byliśmy na takiej górce w Dunstable i tam zaraz po 12 mi wyciągnął tego drinka, także było śmiesznie. Przeczytałam wczoraj pierwszą książkę. Pierwszą książkę roku 2021 i jest to Coben, Jeden fałszywy ruch. Przeczytałam ją w jeden dzień, ona ma ponad 400 stron, ale świetnie się czyta, słuchajcie, parę godzin. Naprawdę ja nawet nie wiem, co się działo wokół mnie. Wciąga od pierwszych stron. Ja w ogóle Cobena uwielbiam, wszystkie jego książki do tej pory, które przeczytałam, każda mnie wciągnęła w chwilę. A dzisiaj zacznę sobie drugą książkę Cobena, nie wiem, gdzie ją dałam, także powiem Wam pewnie później, jak się ją czyta, ale ta jest naprawdę świetna. Jeden fałszywy ruch. Bardzo, bardzo serdecznie Wam ją polecam. Teraz właśnie szukam mechanika, jestem na Facebooku tutaj u nas w wiosce, bo szukamy mechanika mobilnego, bo nasz samochód nie ruszy. Także znalazłam, ktoś mi polecił u nas w wiosce jednego, tylko czekam, aż Andrzej wstanie, żeby on po prostu do niego napisał, no bo ja co mu napiszę, samochód nie jedzie, ale nie wiem dlaczego, nie wiem, co się stało, bez sensu. Tak, ten samochód, powiem Wam, ostatnio sprawia nam trochę kłopotów. My mamy go dopiero 2 lata, słuchajcie, i daliśmy za niego 7,5 tysiąca funtów, więc to nie był jakiś zwykły, tani samochód i na razie nie będziemy tego auta zmieniać, bo jak wiecie, dopiero co 2 miesiące temu zrobiliśmy cały serwis, cały przegląd, wymieniliśmy cambelt, także dużo takich ważnych rzeczy zostało zrobione w tym aucie, a skupiamy się na kupnie domu. Jak kupimy dom, to naszym kolejną rzeczą będzie wzięcie auta po prostu z salonu nowego i takie, wiecie, z ubezpieczeniem, ze wszystkim i będzie to jakoś wtedy ugrane, tylko musimy zobaczyć, jak będzie mortgage rate i to wszystko i tak dalej, ale taki jest plan właśnie, żebyśmy tak zrobili, a dlatego też jest tak, jak jest i na razie jesteśmy z tym samochodem. Co mi się tu stało? Szukam w ogóle już, mam dwa motywy nowego tatuażu, który chcę zrobić tutaj na ręce. Jak się skończy lockdown, to od razu będę umawiać spotkanie. To jest kolejna rzecz, którą sobie zrobię na urodziny. Zdecydowałam, że na pewno robię ten tatuaż, będzie on już większy, bo będzie tutaj gdzieś na taką długość, tak. Także to będzie łapacz snów ze skrzydłami, z piórkami, przepraszam, tylko jeszcze się nie mogę zdecydować, bo ogólnie lubię tatuaże czarno-białe, a ten jest z nutką fioletu i niebieski, który znalazłam, i jest po prostu przepiękny. Także debatuję w mojej głowie, czy lepiej iść z tym, co zawsze lubiłam, czy troszeczkę zaszaleć z kolorem. No ale zobaczymy, jak to jest. I na razie będę kończyć, bo w sumie Nic się nie dzieje, chcę tylko zobaczyć właśnie ten samochód. Zobaczyć samochód, <laughs> znaleźć mechanika. Także trzymajcie mocno kciuki, że przy najbliższym wejściu już bym mogła Wam powiedzieć, że auto jest naprawione, albo że chociaż ktoś do niego jedzie. Do później, kochani. Koniec, światło beznadziejne, ale trudno, jest 4:30. I co tam się dzieje w mojej urodziny? Słuchajcie, my z André nie robimy sobie prezentów, to Wam mówiłam zawsze. Wiadomo, w tym roku zrobiłam mu prezent, ponieważ miał 30 urodziny, a tak to nie, zawsze jakieś tam kwiaty czy coś. Dzisiaj też oczywiście pokażę Wam. Dostałam taki, w ogóle wazon mi się stukł, także kupił też wazon, pomyślał, ale 3 bukiety różnych lilii. Jedne będą niebieskie, drugie będą fioletowe, a trzecie pomarańczowe. I zobaczcie, co zrobił. Wydrukował nasze zdjęcie teraz ze świąt. Kupił ramkę i taką małą świeczuszkę, bo innych nie było. No i karteczkę oczywiście. Także bardzo, bardzo miło. Czekajcie, odwrócę Was. Pójdę z Wami do światła, bo beznadziejna, nie chce mi się lampy włączać. Co poza tym, byliśmy w Costco na małych zakupach i właśnie teraz Andrzej robi mi ciasto urodzinowe. Mieliśmy jechać po torta, ale w sumie jest tylko duży ten tort i nie będzie miał go ktoś jeść. A dzisiaj chciałam te crumble, żeby zrobił. Czy zaproponował sam to, jak mogłam powiedzieć, że nie, że wolę torta, a torta po prostu będziemy mieć jutro chyba. Na szczęście Andrzej wziął maszynkę i mi tutaj też skrócił te włosy, bo to już była masakra. A do fryzjera na razie wiadomo nie mogę iść. I jak to się nazywa? Znaczy mogę iść do fryzjera, ale na razie nie idę. Staram się jak najdłużej nie iść. Mam nadzieję, że otworzą niedługo. Znaczy, ja już sama nie wiem, co oni robią, szczerze mówiąc, także w ogóle się nie wypowiadam. Nieważne, w każdym razie dostałam tyle mnóstwo życzeń, a dopiero jest godzina 4, że szok. I co wam chciałam powiedzieć? Zaczęłam czytać tę drugą książkę, ale dłużej nie przeczytałam, bo ciągle ktoś mi pisze, a to po prostu jest nieładnie nie odpisywać w taki dzień jak dzisiaj, także ciągle jest mi przerwane to. Ale ogólnie chciałam wam powiedzieć, że jestem tydzień przed okresem, w sumie 6 dni. I nie dość, że troszeczkę sobie za dużo pozwoliłam, to jeszcze do tego ten okres już mam 2 kilo na plusie. 2 kilo. Po świętach nawet tyle nie miałam i po świętach od razu wszystko zrzuciłam, a tutaj bum, znowu jestem grubaskiem. Oczywiście w cudzysłowie to mówię. Ale powiem Wam, że dzisiaj mam takie wywalone. Dzisiaj są moje urodziny. To jest dla mnie jeden z ważniejszych dni w moim roku. Ja wiem, że dużo ludzi nie lubi swoich urodzin. Ja moje urodziny uwielbiam i dlatego w tym dzisiaj właśnie zjem takie pyszności, co będą mi dawać, będę jadła. W Costco są takie pyszne frytki. Nie ma nigdzie takich pysznych frytek jak w Costco dla mnie. I dzisiaj zjem tak dużo tych frytek, specjalnie kupiliśmy, bo ich nigdy nie kupujemy, bo to nie dość, że jest duża paczka, to w dodatku staram się nie jeść takich rzeczy w takich ilościach. Ja wiem, że ja ich dużo zjem. Także dzisiaj przyznaję się Wam bez bicia, dzisiaj jestem mała porku, jak to mówi Marcio, porku po portugalsku to jest świnka. Także jestem porku, bo zamierzam wsunąć wszystko, co mi dadzą. Tak, prawa urodzin po prostu. I nie wiem nawet, czy mi się chce ćwiczyć, bo mam ochotę na książkę i drinka. Także chyba dzisiaj troszeczkę odpuszczę sobie ćwiczenia, a A jutro po prostu poćwiczę, tak myślę. Buziaki. Crumble już jest prawie gotowe.
Ale tak nieraz jest, bo Paweł też jak pracował, wiecie, jak to on powiedział, jak robol, to też to taką łatwą pracą było ciężko, ale teraz, wiecie, ma też te uprawnienia swoje, wszystko marzy o tym, co jeździ.
Jedzonko się robi. Ja piję drineczka w tych szklankach, które dostała nasza teściowa. I zobaczcie, co robię. Siedzę na live'ie z Marysią i z Pawłem. Zapraszam na ich kanał. Bardzo miło jest i fajnie spędzam z nimi czas. Cześć kochani, witam się z wami już całkiem wieczorkiem w dzień moich urodzin. I jest 2 stycznia. Boże, przecież wiem, że jest 2 stycznia, jest godzina 21:30. Jeszcze chciałam raz podziękować, bo jeszcze więcej tych życzeń było, także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Jeżeli chodzi o mechanika, mechanik dopiero da radę w poniedziałek, ale my pracujemy cały czas, także dopiero się z nim umówimy pewnie albo na czwartek, albo Andrzej myśli, że w takim razie, skoro nie może się z nami zobaczyć od razu, to chyba poczekamy na nasz garaż, który się otworzy w poniedziałek, ten, do którego zawsze oddajemy nasz samochód. Słuchajcie, tak jak przypuszczałam, nie ćwiczyłam, za to byłam na właśnie, jak Wam pokazywałam, live u Marysi i wcale nie żałuję. Dzisiaj jest taki dzień, słuchajcie, teraz jeszcze zjadłam ciasto, w ogóle super, jutro będzie 4 kilo na plusie, ale jak Wam powiem, że chyba tego potrzebowałam i tak się czuję jakby gotowa do nowego działania, nie wiem, jakoś tak wiecie, ani mnie już do słodkiego nie ciągnie. Teraz kończę mój kolejną butelkę alkoholu, bo udało mi się, został mi tylko Baileys. I powiem Wam, że już tak średnio z alko. Także myślę, że dobrze poszło, tak aż za dużo zjadłam, za dużo wypiłam i będzie od jutra już lepiej. Byłam u mamy zawieźć jej crumble i zobaczcie, tutaj sobie dostałam karteczkę. Karteczkę po prostu cudowną, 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 cudowną od Natalii ze Stanów, z kanału The Settlers. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Zobaczcie, ona jest taka w 3D. Przepiękna, jest jeszcze nawet życzenie czytałam. No po prostu super. Dziękuję Ci bardzo, Natalia. Słuchajcie, jeżeli jeszcze nie byliście na kanale The Settlers, zapraszam Was serdecznie. Fajne życie w Stanach, świetna dziewczyna, po prostu świetna. Uwielbiam ją od pierwszego filmiku, który jej zobaczyłam. I dostałam maseczkę z Quibelli, nie znam tej maseczki, lewandowa maska błotna. Zobaczcie, kolejna maska do wypróbowania. Bardzo, bardzo Ci, kochana, dziękuję. Także fajnie. I co? I teraz zamierzam Wam nagrać filmik. Tak jak Wam powiedziałam, jest parę filmików dla Was, które się szykują z otwieraniem pudełek różnych, bo z pudełka Look Fantastic, z pudełka Rocabox, z pudełka Glossy Box. Także trochę tego będzie. Myślę, że miesiąc styczeń to będzie takim miesiącem otwierania pudełek u mnie na kanale, bo trzeba będzie Wam to co drugi dzień po prostu puszczać. Mam nadzieję, że filmiki będą się cieszyć popularnością i że chętnie będziecie oglądać, co ja też dostawałam w tych pudełkach przez ten cały czas. Także zapraszam Was już teraz, a na dzisiaj się już żegnam. Muszę sobie też, szukam sobie prezentu od mamy Andre. Wiecie, po prostu ona <laughs> tak trochę dziwnie zrobiła, bo wolałabym, żeby albo mi dała pieniądze do koperty i powiedziała, że mam sobie coś kupić, albo jakiś voucher. Ona powiedziała, znajdź sobie prezent do 100 funtów i daj mi znać. Także tak trochę dziwnie. Znalazłam już prezent, który chcę. Jest to mata masująca za 90 funtów w Amazonie. Ale głupio mi tak do niej iść i powiedzieć, dobra, słuchaj, znalazłam sobie, kup mi to. Także powiedziałam do Andre, żeby delikatnie dał jej znać, co sobie wybrałam, tak wiecie, cicho ciemni. A ja także stwierdziłam, że taka mata, bo tak jak Wam mówię, wszystko mam, a jednak ostatnio zakwasy coraz większe, przed okresem też mam problemy z plecami, także myślę, że taka mata będzie super. Opinie mam mega dobre. Tam właśnie czytam, że niektórzy wiadomo, mata nie załatwi nam problemu z plecami na przykład, no nie oszukujmy się, ale że właśnie dużo ten ból zniewalała? Pomagała na ból pleców, a że mój Andre ma dużo problemy z plecami, także może też i jemu to troszeczkę pomoże, także taki prezent dla mnie, ale też patrzony pod niego. Dobra, kończę, bo znowu i tak czuję, że ten vlog będzie dużo za duży, także już Wam teraz przepraszam. Cześć kochani, witam się z Wami w sobotę, nie w niedzielę, dzisiaj jest niedziela. Pomyliło mi się, bo miałam być dzisiaj w pracy, a mnie nie ma, ale się mega cieszę. Słuchajcie, wstałam rano ledwo na budzik, po prostu masakra, ale zrobiłam, co miałam zrobić. Potem pojechaliśmy do Luton kupić po kawałeczku ciasta w cakeboxie dla dziewczyn do pracy jutro. No i dla siebie chciałam torta, bo nie miałam torta, a ja jestem taką osobą typowo urodzinową i chciałam torta, więc kupiłam torta i dzisiaj wieczorem sobie zrobimy takie na drugi dzień po prostu urodzinowego torta. Zobaczycie na Instagramie, bo nie chcę czekać do wieczora, żeby kręcić, wiecie, bo chcę sobie złożyć ten filmik i mieć spokój. Ja i tak go pewnie wrzucę rano, tak myślę, nie wiem. Muszę pomyśleć na temat tego, o której godzinie będę wrzucać te filmiki, bo dzięki Marysi z kanału Rodzinka 3+1, ona właśnie powiedziała, że bardzo ważne jest to w algorytmach tego całego YouTube'a, żeby wrzucać te filmiki w miarę o takich samych godzinach, jak dobrze pamiętam, Marysia popraw mnie pod spodem. Także nowy rok, trzeba robić jakieś zmiany, trzeba coś robić, żeby ten kanał jednak troszeczkę bardziej się rozwijał. Także muszę sobie przemyśleć, czy wolę te filmiki wrzucać wieczorem, czy rano. Nie wiem, zobaczę. Wydaje mi się, że wieczorem jest lepiej, bo jak ktoś nie może spać, to sobie obejrzy ten filmik wieczorem, a jak ktoś znowu chce sobie obejrzeć rano do kawy, to też może to zrobić. Także może będę wrzucać filmiki wieczorami. Szczególnie, że mam chyba z 6 czy 7 filmików nagranych z open boxów kosmetycznych, które mi przychodziły w grudniu z różnych ofert. Także wrzucę je w ogóle dzisiaj wszystkie i po prostu będę je tylko udostępniać co 2 dni.
Ale odeszłam od tematu teraz. Także kupiłam tego torta. Chciałam wam powiedzieć o pewnej sytuacji, która się stała dzisiaj. Ja do Luton jeżdżę rzadko. Luton to jest miasto, jakby to powiedzieć, kiedyś było to miasto polskie, tam sami Polacy mieszkali. Teraz jest Polacy i Pakistańczycy, Indianie, Hindusi i tak dalej. Bardzo mało Anglików. Bardziej obrzeże miasta to są Anglicy. Teraz troszeczkę to się zmieniło. Dużo Polaków wyjechało na ładniejsze miasta i albo obrzeża Luton, a Luton Centrum to już bardziej właśnie są w Rumunii. Dalej jest wiele Polaków. Na przykład moja mama mieszka w centrum, bo jest jej po prostu najłatwiej. Ale w każdym bądź razie dzisiaj jest to szare miasto, jest to brzydkie miasto, jest to miasto, do którego się jak się zajedzie, czuje się taki smutek, taką depresję troszeczkę, bo jest szaro, jest dość brudno. Wiecie, po ulicach są od rana alkoholicy, no nie jest to za ciekawie. Nie chciałabym, żeby moje dziecko wychowywało się właśnie w tym mieście, że tak powiem. Kiedyś było dużo inaczej, jak przyjechałam, to było w ogóle fajnie. No ale nieważne. W każdym razie przyjechaliśmy do Luton, do tego Cakeboxa. Ups, prawie zleciało. I byłam w szoku, ile nowych bezdomnych jest. Młodych ludzi, w moim wieku bym powiedziała, ale niektórzy, wiecie, albo prosili o pieniądze i moją uwagę przykuł jeden pan, który siedział sobie na takim bocznym parkingu, na którym my parkowaliśmy, który nie jest bardzo ruchomy. Wydaje mi się, że musiał niedawno wylądować na ulicy, bo tak jakby wstydził się, nie wiem jak to opisać, bo w innym miejscu jakby usiadł, wydaje mi się, że coś więcej by... Czekajcie, coś mi się ze światłem działo. Coś więcej by mu się udało, że tak powiem, zdobyć. W każdym razie był tak wymarznięty i myśmy do niego podeszli i zapytaliśmy się go, czy woli herbatę, czy kawę, bo Costa była obok.
This is how I did.
No i poszliśmy tam, zrobiliśmy sobie zakupy, słuchajcie. I ja w ogóle co rok, całą zimę zawsze kupowałam bezdomnym jedzenie, picie i tak dalej. Co roku tak jest. W tym roku w Milton Keynes w ogóle nie było bezdomnych, a nie robiłam zakupów w Luton, także nie miałam okazji, że tak powiem, komuś coś podarować. Także jak zobaczyłam tego pana, poczułam, że to jest ta osoba, której chcę pomóc. No i my tam zrobiliśmy swoje zakupy, poszliśmy do Burger Kinga, kupiliśmy mu ten duży zestaw Whoppera, bo to jest taki wielki burger. Kupiłam mu tą kawę w Coście i zaniosłam. Słuchajcie, spotkało mnie takie coś przykrego, co mnie troszeczkę zszokowało, bo myśmy mu dali to jedzenie, daliśmy tą kawę, on był bardzo wdzięczny, słuchajcie. I przyjeżdżali ludzie, i jedni przyjeżdżali, drudzy przychodzili. Jedni to byli na pewno Polacy, nie wiem, kto siedział w samochodzie, ale tak jak oni się na nas spojrzeli, na mnie i na Andrę, to mój Andrzej, słuchajcie, miał ochotę do nich podejść i się zapytać, czy coś mi się nie podoba. Bo z taką pogardą na nas spojrzeli, jakbyśmy nie wiadomo co zrobili, jakbyśmy alkoholikowi wódkę podali, że tak powiem. Przykre to trochę było, słuchajcie, bo też mogliby się wziąć i coś komuś kupić, bo jesteśmy teraz w takiej sytuacji, wiadomo, ktoś może powiedzieć, młody człowiek może iść do pracy. Może, dlatego ja ogólnie nie daję pieniędzy ludziom bezdomnym, ja zawsze im kupuję posiłek ciepły, bo nie oceniajmy, nie wiemy, kto jaką ma sytuację. Bardzo łatwo jest wylądować moim zdaniem na ulicy. Czasem Gdyby nie to po moim spaleniu się domu, to mi by było też bardzo ciężko. Więc wiecie, no kurczę, jeżeli kogoś widzimy, szczególnie w okresie zimowym, jakoś zawsze staram się właśnie kupić. I taki wzrok tych ludzi to było po prostu dla mnie dziwne, bo tyle lat już rozdaję to jedzenie i te napoje ciepłe i pierwszy raz mnie takie spotkało, żeby ktoś się na mnie spojrzał, jakbym komuś krzywdę robiła. No normalnie byłam w szoku. No ale nieważne, ja powiem wam, że humor mi się poprawił, że dzięki temu, że wiem, że ktoś sobie zjadł i że ktoś sobie się napił i że chociaż przez chwilę będzie mu po prostu dobrze. Jeżeli chodzi o moje urodziny, w ogóle super, cieszę się, wszystko poszło fajnie, Andre się naprawdę postarał. Muszę sobie wybrać prezent od mamy Andre, tak jak wam mówiłam chyba wczoraj, także już wybrałam, także Andre musi tam troszeczkę mamie powiedzieć, co chce. I na Facebooku zrobiłam sobie taką stronę, że jeżeli ktoś nie chce mi na przykład kupować prezentu fizycznego, albo mieszka daleko, albo nie wiem, cokolwiek, aby chciał mi jakoś coś podarować na moje urodziny, to zrobiłam fundraising na pieski, na Dog Trust, że poszło do biednych piesków i powiedzcie, i słuchajcie, udało mi się zebrać 60 funtów, także 60 funtów poszło na pieski z okazji moich urodzin, także mega mnie to cieszy, bo pieski będą miały co jeść, może jakieś kocyki będą z tego kupione, także bardzo, bardzo, bardzo się cieszę i powiem wam, tak mi się serce raduje, że szok. I co poza tym? Poza tym czytam tą książkę, czekajcie. Kobena jest po prostu rewelacyjna, kolejna książka, a ja czuję, że ja ją dzisiaj skończę. Byłam na zakupach w polskim sklepie. Polski sklep jest pusty. Słuchajcie, pusty, nie ma w ogóle... Czego nie ma? Nie ma w ogóle prawie produktów, nie wiem, co się stało, ale zrobiłam jakieś produkty tam, kupiłam mrożone pierogi z truskawkami na jutro do pracy, także coś tam będzie. Ale dobra, ja już kończę, słuchajcie. Jeszcze na koniec filmu wybierzemy sobie zwycięzcę konkursu, bo mamy tutaj, poczekajcie. Mamy tutaj, pamiętacie, w konkursie była do wygrania różne rzeczy, także wybierzemy sobie na koniec zwycięzcę. Ale co wam chciałam powiedzieć, to chciałam wam powiedzieć, że mam nadzieję, że przez najbliższy tydzień, co drugi dzień na moim kanale będą filmiki Beauty Box, otwieranie, także bardzo bym was chętnie zaprosiła, żebyście odwiedzili, zobaczyli, zostawili po sobie ślad, tak samo jak pod tym filmikiem, bo to bardzo cieszy. Także dziękuję wam, że byliście ze mną w moje urodziny, dziękuję za wszystkie życzenia, bo było ich mnóstwo na Instagramie, w ogóle te fajne, jak wklejaliście moje zdjęcie, to było bardzo, bardzo miłe, także dziękuję wam wszystkim. I co? I widzimy się, ja myślę, że wkleję go dzisiaj w niedzielę, widzimy się myślę już we wtorek. We wtorek, w czwartek i w sobotę. Tak, dobra, to we wtorek i w czwartek będzie u mnie filmik zdecydowane. We wtorek będzie filmik beauty, w czwartek będzie filmik beauty i w sobotę wieczorem będzie vlog z czwartku, piątku i soboty. Mam nadzieję, że tak wam się spodoba, że nie będzie mnie za dużo, ale dla tych, co piszą, że moglibyście mnie oglądać 24 na dobę, to i was zadowolę. Buziaki, czekajcie na ogłoszenie wyników.
Dobra, mamy tutaj wszystko, słuchajcie. Mamy wciśnięty filmik. Wciskam tylko Get YouTube Comments dla pewności. Trzeba było napisać balsam do ust, aby wziąć udział w rozdaniu. Także co? Start raffle, wybieramy. Wybieramy, wybieramy, wybieramy. Wojciech Zawada, łapka trzecia i oglądam. No niestety nie ma konkursowego, także idziemy dalej. Pick another winner. Kto będzie zwycięzcą? Kto będzie zwycięzcą? Craft by Ewa, prawda? Urban Decay Stand, buźka. O, kochana, czemu nie brałaś udziału? Dobra, szukamy dalej. Szukamy, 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 szukamy. Piątka chętnych przygód. Jesteśmy i oglądamy, pozdrawiamy. No niestety nie, no to do 4 razy sztuka. Nikt nie chce chyba balsamu do ust. Bożena Borecka. Dziś super te rzeczy w kalendarzach, a te błyszczyki banana boskie. No i paletka na pewno, jak mówisz, piękna. Pozdrawiam, balsam do ust. Bożena Borecka, gratuluję, wygrałaś. Ty też ze mną jesteś, jak dobrze pamiętam, praktycznie cały czas. Także bardzo Ci gratuluję. I dzisiaj mamy 3 stycznia. Masz czas na zgłoszenie się do mnie na adres e-mail, ale najpierw musisz skomentować filmik i wtedy podam Ci adres e-mail. Masz się czas do mnie skomentować, <laughs> Boże, masz czas, żeby się do mnie skomentować, <laughs> zgłosić do 6 stycznia, do środy, do godziny 20 i do tego czasu będę trzymać tą paczuszkę i wtedy nadeślę ją do Ciebie od razu. W czwartek byłam wolny. Także czekam, kochana, gratuluję, a dla wszystkich innych życzę powodzenia w najbliższych rozdaniach, bo już w najbliższym vlogu będzie rozdanie. Buziaki, papa!